Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku: jaka jest różnica między Ronaldo a Messim? Odpowiada Portugalczyk. Piłkarze Milanu zażartowali z Piątka. Mistrz świata wyrzucony z klubu przez udział w reality show. Ivan Perisić piłkarzem Bayernu Monachium. Messi ma pomóc w powrocie Neymara do F C Barcelony. Czy Kamil Grosicki odejdzie z Hull City? Problemy alkoholowe Wayne'a Rooneya. Gareth Bale grozi Realowi Madryt sądem. Jeżeli interesujesz się piłką nożną, a nie subskrybujesz tego kanału, nie wiem dlaczego jeszcze tego nie robisz, klikaj czerwony przycisk na dole, a ja wciąż przypomnę, że zbieramy nowych graczy do klubu Ostatni Gwizdek FootballTeam. Wczorajszy mecz zremisowaliśmy trzy do trzech, dlatego wciąż szukamy. Jeżeli masz plus dziewięćdziesiąt, plus sto overall, dołączaj do naszego klubu i dziękuję za wszystkie pozytywne oceny pod poprzednim filmem, no i życzę miłego oglądania. W dzisiejszym odcinku jednym z głównych bohaterów będzie Krzysztof Piątek i w związku z nim mamy dla Was zagadkę. Ile bramek w poprzednim sezonie na włoskich boiskach strzelił Krzysztof Piątek? Zachęcamy do odpowiedzi w komentarzach. Odpowiedź oczywiście na końcu materiału. Jesteśmy szczęściarzami, że żyjemy w dzisiejszych czasach. Jesteśmy szczęściarzami, bo możemy na własne oczy podziwiać piłkarzy takich jak Lionel Messi i Cristiano Ronaldo. Od dobrych kilku lat zarówno Argentyńczyk, jak i Portugalczyk zachwycają swoją grą i skutecznością. Liczby wykręcane przez tych piłkarzy są niesamowite. Są to piłkarze znakomici. Ostatnio sam Cristiano Ronaldo w wywiadzie komplementował piłkarza F C Barcelony. Messi jest doskonałym graczem. Nie tylko ze względu na złote piłki, które zdobył, ale jako zawodnik, który zawsze był na szczycie rok po roku jak ja. Chwaląc Argentyńczyka, Portugalczyk zwrócił również uwagę na to, co ich różni. Ja grałem w różnych klubach, a także w różnych wygrywałem Ligę Mistrzów. Byłem sześciokrotnie najlepszym strzelcem w tych rozgrywkach. Sześć razy z rzędu. Od lat nie widziałem takiej rywalizacji, jaka jest między nami. Są zawodnicy, których szanuję, ale są na szczycie przez cztery czy pięć lat. dziesięć? Nie widziałem. Na koniec Ronaldo podkreślił, jak trudną i ciężką rzeczą jest utrzymanie się przez tyle lat w światowej czołówce. To najtrudniejsza rzecz w piłce nożnej. To dopasowanie, smukłe ciało nie spadło z nieba. Mówię to żartobliwie, ale taka jest prawda. Za trofeami stoi mnóstwo pracy. Nic więc dziwnego, że przy porównaniach piłkarzy mówi się, że Cristiano Ronaldo to praca, a Lionel Messi to talent. Miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś będziemy świadkami pojedynku tych znakomitych piłkarzy na boisku.
Są jeszcze w Europie ligi, które się nie rozpoczęły. Jedną z nich jest włoskie Serie A. Kluby wciąż przygotowują się do startu rozgrywek. Wśród nich jest między innymi A C Milan Krzysztofa Piątka. W obozie Rossonerich dużo zmian. Między innymi na posadzie szkoleniowca Gennaro Gattuso zastąpił Marco Giampaolo. Atmosfera na treningach Milanu jest niesamowicie pozytywna. Udziela się ona wszystkim. Ostatnio na swojego Instagrama zabawne nagranie z udziałem reprezentanta Polski wrzucił Hakan Çalhanoğlu, który wraz z Lukasem Paquetą uknuli intrygę przeciwko Piątkowi. Najlepiej będzie, jak sami zobaczycie, co się stało na jednym z treningów. Jak widać, piłkarze mają niesamowity dystans do siebie. Przed Milanem jeszcze jeden mecz towarzyski z Ceseną. Następnie dwudziestego piątego sierpnia na wyjeździe w spotkaniu przeciwko Udinese Calcio zainaugurują sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Liczymy na to, że Krzysztof Piątek co najmniej powtórzy osiągnięcie z poprzedniego sezonu w postaci dużej ilości bramek. Francuskie L'Equipe donosi, że Olympique Marsylia chce rozwiązać kontrakt z Adilem Ramim z winy piłkarza. Według klubu obrońca zajmuje się wszystkim, tylko nie treningiem i grą w piłkę nożną. Mistrz świata z dwa tysiące osiemnastego roku w lipcu został zawieszony w prawach zawodnika. Teraz grozi mu wyrzucenie z klubu z kilku powodów. Po pierwsze, w poprzednim sezonie Francuz zgłosił w klubie uraz, po czym był widziany na Grand Prix Formuły jeden w Monako. Po drugie, Ramiego zabrakło w trakcie treningów okresu przygotowawczego, ponieważ ten nabawił się urazu podczas brania udziału w popularnym reality show pod nazwą Fort Boyard. Kto pamięta polską edycję tego programu, niech zostawi kciuka w górę. Wracając do samego piłkarza, raczej nie ma szans na zostanie w Marsylii. Dużo mówiło się o jego przenosinach do M L S, jednak po rozstaniu z Pamelą Anderson plan ten nie wypali. Bayern Monachium w trwającym oknie transferowym wzmocnił głównie linię defensywną, zapominając nieco o linii ofensywnej. Wspominał o tym sam Robert Lewandowski, który jasno powiedział, że bez wzmocnień nie mają co marzyć o Champions League. W związku z tym działacze bawarskiego klubu wzięli się do pracy i sprowadzili piłkarza, który na niemieckich boiskach jest ograny. Chodzi o Ivana Perisicia, byłego piłkarza Borussii Dortmund i Wolfsburga. Chorwat został wypożyczony na rok z Interu Mediolan z opcją wykupienia.
To bardzo dobra wiadomość przede wszystkim dla skrzydeł klubu, które bardzo mocno ucierpiały po odejściu Arjena Robbena i Franka Ribery'ego. Czy to ostatnie wzmocnienie Bayernu? W poprzednim materiale informowaliśmy, że Niemcy chcą ściągnąć Philippe Coutinho na zasadzie wypożyczenia. Po takim transferze Robert Lewandowski powinien zostać zaspokojony. W trwającym wciąż oknie transferowym najprawdopodobniej będziemy świadkami jeszcze jednego głośnego transferu. Jego głównym bohaterem ma zostać Neymar. Pozostaje tylko jedna niewyjaśniona kwestia: do którego klubu trafi Brazylijczyk. Na pewno będzie to Real Madryt lub F C Barcelona. Całkiem niedawno wydawało się, że Neymarowi bliżej na Estadio Santiago Bernabeu. Florentino Perez jest gotów zaoferować mu pięcioletnią umowę, w ramach której zarabiałby czterdzieści milionów euro netto za sezon gry. Dwudziestosiedmiolatek miałby zostać sprowadzony kosztem takich piłkarzy jak Gareth Bale, James Rodriguez oraz Mariano. Jednak sytuacja mocno się zmieniła po tym, jak do gry wkroczył sam Lionel Messi. Według Marki Argentyńczyk osobiście zaangażował się w proces powrotu Brazylijczyka na Camp Nou. Leo nie chce, aby jego bliski przyjaciel grał w barwach odwiecznego rywala F C Barcelony. Messi miał odbyć z nim osobistą rozmowę, w której miał nakłonić Neymara do powrotu. Jeżeli Messi będzie chciał Neymara na Camp Nou, to włodarze Blaugrany zrobią wszystko, aby tak się stało. Jest coś na rzeczy, ponieważ całkiem niedawno w siedzibie F C Barcelony byli widziani przedstawiciele Neymara. Cała sytuacja powinna się wyjaśnić w przeciągu najbliższych dni. Okienko transferowe powoli zbliża się do końca, a to oznacza, że Kamil Grosicki będzie mógł znowu poszukać sobie nowego klubu. Ale czy z tego skorzysta? Polak w Hull czuje się dobrze i nie zamierza naciskać na transfer. Sam jednak chętnie spróbowałby się w innym otoczeniu. Problemem mogą być pieniądze. Za reprezentanta Polski będzie trzeba wyłożyć kilka milionów euro. Grosicki opowiada, że nie narzeka na brak ofert, szczególnie z Turcji. Wciąż toczą się jakieś rozmowy. Kluby najchętniej sprowadzałyby zawodników za niewielkie pieniądze, ale w moim wypadku trzeba sporo zapłacić i chyba to stwarza jakiś problem, a przy transferze wszystkie strony muszą się dogadać. Oferty z Turcji to nie nowość w moim przypadku, więc nie byłem zaskoczony. Cały czas wydzwaniają do mnie różni menedżerowie i proponują tamten kierunek. Zostałem tam dobrze zapamiętany i właściwie co okno są jakieś propozycje. Polak przyzwoicie rozpoczął nowy sezon. W dwóch pierwszych spotkaniach Championship zanotował asystę, a za mecz z Reading zebrał bardzo pozytywne oceny. Wayne Rooney przez wiele lat był najlepszym napastnikiem w Anglii. Być może był nawet najlepszym angielskim piłkarzem. Niestety ostatni okres w jego karierze jest serią niepowodzeń, szczególnie jeżeli chodzi o płaszczyznę prywatną. Według medialnych doniesień były reprezentant Anglii miał nadużywać alkoholu podczas gry w Stanach Zjednoczonych.
Przez to jego małżeństwo stanęło na skraju upadku. Jego żona wraz z dziećmi wrócili do Wielkiej Brytanii. W związku z tym Rooney podjął decyzję, aby zapisać się na odwyk. Według relacji jednego ze świadków dla The Sun, Wayne czasem potrafił pić do późnych godzin nocnych, niszcząc samego siebie. Chęć ratowania swojego małżeństwa była głównym powodem jego przenosin do klubu Championship Derby County. Wayne miał wiele przykrych incydentów związanych z nadużywaniem alkoholu. O kilku z nich wspominałem na tym kanale. Między innymi we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku prowadził samochód pod wpływem alkoholu. Patrząc na Garetha Bale'a w Realu Madryt, można czasami odnieść wrażenie, że Walijczyk dla królewskich jest piątym kołem uwozu. W żaden sposób klub nie może się go pozbyć, aby uzyskać pieniądze na kolejne transfery. Real próbował go sprzedać już na wszystkie sposoby. Według katalońskiego sportu sytuacja ta przestaje się podobać samemu Bale'owi. Walijczyk miał odmówić udziału w wymianie, w której Real proponował P S G Jamesa Rodrigueza i Bale'a w ramach rozliczenia za Neymara. Dodatkowo dziennik Sport uważa, że Bale miał w związku z tym rozważyć kroki prawne, jeżeli królewscy nie zmienią do niego podejścia. Walijczyk za żadne skarby nie chce opuścić Madrytu, a zmuszanie go do tego uważa za niesprawiedliwe traktowanie. Odpowiedź na zagadkę. Krzysztof Piątek na włoskich boiskach strzelił łącznie trzydzieści bramek, dwadzieścia dwie w ramach Serie A oraz osiem w Pucharze Włoch. Czy znacie historię słynnego piłkarza, który został zawodnikiem M M A? Na filmie na kanale Zawód Typer dowiecie się, kim był oraz jak to się stało, że zmienił branżę. Zachęcam do obejrzenia. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.